Justyna, przejdźmy do tego, co jest bliższe twojemu sercu, czyli do muzyki. Ostatnio cała Polska razem z tobą świętuje twój sukces. Czy ty się spodziewałaś takiego werdyktu?
Ojej, naprawdę się nie spodziewałam i jestem bardzo wdzięczna wszystkim tym, którzy po prostu ponieśli tę informację w świat, bo to jest coś takiego, no wiesz, ja mam już 52 lata, więc to nie jest dużo. Uważam, że to jest cudowny wiek dla kobiet, ale jednak w naszym zawodzie no, to nie jest tak, że za każdym razem masz taki flow i taką możliwość poniesienia informacji muzycznej w świat, że nagle młodzi ludzie zaczynają słuchać twoich piosenek, bo oni mają swoich artystów, to jest ich pokolenie, ich świat, urodzili się 30 lat później, znaczy 50 lat później niż albo co najmniej 40, albo 35, więc wiesz, to nie jest ich świat, mój świat nie jest ich światem. Więc to, że połączyła nas muzyka, to jest dla mnie coś absolutnie cudownego i za to jestem wam bardzo wdzięczna.
Czy powrót po 30 latach na tą eurowizyjną wielką scenę jest dla ciebie przerażający, czy raczej motywujący?
Nie, motywujący. Tam myślę, że bardziej przerażona byłam 30 lat temu niż teraz, bo teraz mam świadomość tego, kim jestem, co śpiewam, to jest moja piosenka, to były moje decyzje, to zupełnie co innego, więc naprawdę sama rozumiesz.
Tak. No, sama rozumiem. Przejdźmy do tego, co się będzie działo już tam na miejscu, w Szwajcarii. Czy ty już masz koncepcję, jak to będzie wyglądać i czy została ona zaakceptowana przez komisję?
W zasadzie tak, ale cały czas jest problem, bo to nie jest tak, że oni mogą nie akceptować naszych występów, chociaż jak widać zdarzają się takie sytuacje i w przypadku Eriki czy tej dziewczyny z Malty.
Tak.
No to są decyzje odgórne. Nie mnie to komentować. To jest kwestia gustu. Nie wiem. Trudno mi jest odpowiedzieć na pytanie, czy to jest dobre, czy złe, nie wiem.
A
Natomiast w moim przypadku to jest tak, że cały czas jest problem z tym lataniem. <laughs> Tak, cały czas trwają rozmowy, wysyłane są pisma. Trwa to już naprawdę długo i mam nadzieję, że to wreszcie zostanie zamknięte.
ja też mam taką nadzieję. Czy możemy liczyć na jakieś spektakularne wizualizacje?
Tak, robimy je. Co będzie wizualizacją główną, nie chcę na razie zdradzać, ale na pewno wydaje mi się, że to na pewno będzie lepsze niż było, bo tam nie mieliśmy czasu i takich możliwości. A teraz zatrudniłam bardzo kreatywny team ludzi, którzy rozumieją, co do nich mówię, jak gdyby, znaczy źle to zabrzmiało, kreatywny team, który skupiony jest tylko na tym i robimy to wszystko, żeby było jak najlepiej.
Mnie jako kobietę oczywiście interesuje twoja kreacja. Czy ona już jest gotowa? Nie ta dzisiejsza, tylko chociaż ta też jest piękna, aczkolwiek mówię o Eurowizji.
Jeszcze nie, ale już jest w trakcie pracy. Myślę, że o kreacji nie należy się martwić, bo robi to Katarzyna Konieczka. To jest genialna projektantka, z której projektów korzystała nawet Madonna, więc to jest bardziej takie światowe nazwisko. Ja korzystałam z jej projektów już kilka razy w życiu i za każdym razem to było bardzo dobre, więc myślę, że i tym razem takie będzie.
A postawisz na czerń, czy jednak złoto? Bo wiem, że jest dylemat.
No tutaj trwają dyskusje, jak to powinno wyglądać.
Ja jestem skłonna jednak zostawić to w czerni, ale zobaczymy.
Okej. Z każdej strony płyną do ciebie gratulacje, nie tylko z Polski, aczkolwiek moje pytanie brzmi tak, czy słyszałaś o tym, jak Doda się wypowiedziała, jak Roksana Węgiel, Natalia Nykiel, każdy z nich.
Tak, oczywiście, nawet wrzuciłam to na swoje social media i bardzo dziękuję dziewczyny, bo z solidarnością w środowisku show biznesu bywa bardzo różnie, więc tym bardziej mnie to ucieszyło, że naprawdę moje koleżanki po fachu pogratulowały mi i powiedziały tyle mnóstwo pięknych słów o mnie, więc bardzo wam dziękuję i z wzajemnością oczywiście.
Są to też wielkie zagraniczne nazwiska. Ostatnio córka Muska wyraziła wielki podziw. Czy ty już to widziałaś?
To był dla mnie największy szok, bo to, że komentują piosenki różni eurowizyjni fani, którzy są zaangażowani w ten konkurs od wielu lat i tych gratulacji z całego świata rzeczywiście płynie ogrom. I to jest miód na moje serce. Kilka razy nawet się rozpłakałam, bo jak gdyby ich podziw dla mnie jest dla mnie wręcz zaskakujący. Myślę, to o mnie wszystko? <laughs> Naprawdę? O, ale super.
To się naprawdę dzieje.
Tak, to się naprawdę dzieje, ale że córka Elona Muska, która mieszka na drugim końcu świata, słyszała moją piosenkę, to jestem naprawdę w szoku i bardzo jej dziękuję. Zresztą też wrzuciłam to na swoje media społecznościowe z podziękowaniami, bo to chyba najbardziej taka szokująca informacja dla mnie, ponieważ Stany nie są zaangażowane w konkurs Eurowizji, więc absolutnie.
Tak. Prawda. A czy zdziwia cię informacja, że jesteś pierwsza w rankingu YouTube'owym na oficjalnym koncie eurowizyjnym?
To była dla mnie piękna informacja, dlatego że to, że często komisja docenia moje walory głosowe, za co jestem im bardzo wdzięczna, co nie znaczy, że tak będzie tutaj, to jest jak gdyby, rozumiem to, bo jeśli ktoś zna się na muzyce jak gdyby albo sam jest wokalistą, albo szkoli wokalistów, to wie, że taka ekwilibrystyka wokalna w połączeniu z ruchem scenicznym, gdzie nie śpiewam z playbacku, z półplaybacku, tylko to jest żywy głos, no to wiedzą, że to jest trudne i to wymaga pracy, nie tylko talentu, ale takiej rzetelnej pracy, takiej jak sportowiec biega, żeby biec szybciej, piłkarz 1000 razy powtarza te same ruchy, żeby potem na meczu być świetnym. Więc to rozumiem i bardzo jestem wdzięczna, ale ja wiem, o czym oni mówią. Ale jeśli ludzie to doceniają, którzy nie zastanawiają się nad tym, co ja robię, żeby tak zaśpiewać, tylko odbierają to bardziej emocjonalnie i wrażeniowo, no to to jest cudowne, bo potem publiczność przychodzi na te koncerty, to ona kupuje bilety, więc to jest najlepsze, co może mi się zdarzyć, tak, to prawda.
Coś wspaniałego. Nie wiem, Justyna, czy ty słyszałaś, jak Magdalena Gessler powiedziała o tym, że może przed Eurowizją powinnaś zjeść tylko śniadanie, żeby tam sukienka, wiesz, idealnie na tobie leżała. I no właśnie.
Maziu, wciągnę brzuch i będzie leżała idealnie.
Więc tutaj pytanie, jak sobie wyobrażasz te ostatnie przygotowania do wyjścia na scenę?
Jak sobie wyobrażam? No, ja w ogóle przed koncertem 2 godziny nie mogę jeść. Myślę, że większość wokalistów...
Stresu?
Nie, nie, chodzi o to, że jedzenie musi zostać przez organizm przetrawione w jakikolwiek sposób, żeby nie przeszkadzać gardłu. Po prostu. Kwasy żołądkowe i to wszystko, nie będę tutaj się <laughs> Państwu opowiadać takich historii leczniczych, ale to jest zupełnie normalne, żeby mieć czysty umysł, głowę, skupić się na śpiewaniu, a nie na tym, że twój organizm zajmuje się czymś innym. No to 2 godziny przed koncertem to już jest za późno, tak? Po koncercie owszem, ale przed nie. Natomiast o samym śniadaniu do wieczora, no, <laughs> nie da rady.
No, może być ciężko.
<laughs> Będzie ciężko.
No dobrze, to zmierzając ku końcowi, chciałam jeszcze zapytać o twoją twarz, bo tak naprawdę widzowie są zmartwieni, że może cię tam zabraknąć, bo na głowie będziesz miała inne przygotowania.
Absolutnie. Zostałam zaproszona już w trakcie pierwszej edycji, znaczy pierwszej dla mnie edycji. I było mi bardzo miło z tego powodu. Świetnie się naprawdę, tak się zaprzyjaźniliśmy z komisją, w ogóle cudowna produkcja, dobra stacja, wszystko się tam zgadza. Więc przyjęłam drugie zaproszenie. Oczywiście nie mogłam wiedzieć, że wygram Eurowizję, więc rzeczywiście w jednym odcinku mnie nie będzie, bo jestem już w Bazylei, ale we wszystkich innych tak poprzestawiałam swoje terminy, wszystko zrobiliśmy, a oni też zrobili wszystko, co w ich mocy, żeby połączyć to wszystko i pójść mi wiele razy na rękę. Że spotkamy się w programie, już były pierwsze odcinki, o których nie chcę opowiadać, ale dzieje się.
Okej, no to my czekamy oczywiście i na twoją twarz, ale przede wszystkim na twój występ w Szwajcarii, także jeszcze raz gratuluję i dziękuję za tę rozmowę.
Wszystkiego dobrego.
Dziękuję ślicznie. Dzień dobry, Marcelina.
Cześć, dobry wieczór pani.
Dobry wieczór. Ogromnie ci chciałam pogratulować nowej, życiowej, pięknej roli. Zostałaś mamą. Powiedz, jak się z tym czujesz?
To jest fantastyczne, to jest w ogóle taki kompletny inny etap w naszym życiu, bo i ja, i Max, ja widzę, że jesteśmy już na tyle dojrzali, że to jest w ogóle w idealnym momencie. Max jest 1,5 roku ode mnie starszy, ale ja też dużo miałam takiego czasu, że okej, chciałabym mieć kiedyś dziecko, ale jeszcze nie teraz, jeszcze nie teraz, a teraz mam wrażenie, że to jest taki idealny czas, że odnajduję się w tym bardzo dobrze. Kocham małego ponad życie, to jest takie niesamowite, jak to natura stworzyła, że rodzimy dzidziusia, który już praktycznie jest dopiero świeży na świecie, a my byśmy za niego życie oddali. I to tak jest, to jest niesamowite, że on jest taką już częścią z nas. Mam wrażenie, że no tak, jest z nami całe pół roku, 5 miesięcy z kawałkiem, a mam wrażenie, jakby był całe życie. Więc jakby, no...
Wiadomo, że to piękny okres w życiu każdej kobiety, ale zauważyłam, że ty nie koloryzujesz tej rzeczywistości. Pokazałaś też łzy na Instagramie, czyli nie zawsze jest pięknie i kolorowo.
No nie, nie, no ale to jest tak, że są te momenty oczywiście takie trudne, wymagające, bo takie jest w ogóle chyba macierzyństwo, bo nie ma niczego za darmo w życiu, to tak trochę jest, że po prostu zawsze coś trzeba dać. Mówię tutaj o emocjonalnym też takim jakby podejściu, ale Justyna pięknie śpiewa, Steczkowska śpiewa.
Przepięknie.
Uuu, uuu, brawo.
Bijmy brawo, tak?
No.
Tak, no to są moment, w ogóle sam poród nie był łatwym porodem, był całkiem inny niż ja sobie zaplanowałam i to jest też niesamowite, że tego nie zaplanujesz i że trochę, przepraszam, bo teraz nie widzę twoich oczu, ja nie lubię tak. I nie jest, właśnie to jest taka nauka zaufania do tego małego człowieka, który przychodzi na ten świat. Ja 10 dni po terminie urodziłam i już musiałam mu zaufać, i już musiałam inaczej niż tak, jak sobie zaplanowałam, że to nie jest instant life i że to już nie jest to szybkie życie, to już jest inne życie, ale nie ukrywam, że piękne, że w ogóle nic bym nie zmieniła.
A myślisz, że macierzyństwo scala związek, czy jednak podbija te kryzysy?
No, my jesteśmy zakochani, bardzo jesteśmy zakochani cały czas, chociaż to już ponad 4 lata, chociaż Max jest lepszy w daty.
Wow.
Ile lat my jesteśmy? Ponad 4.
4.
I sala, ewidentnie w ogóle to było niesamowite, jak Max powiedział, bo ja kiedyś nie wyobrażałam sobie, że mężczyzna będzie ze mną w porodzie. Tam jakieś takie poczucie dużego wstydu i cała paleta różnych złych emocji. Jak byłam w ciąży, popracowałam nad tym i wiedziałam, że Maxowi na tym bardzo zależy. Ja zmieniłam swoje myślenie, tak szybko wam opowiadam, nie? Ale bardzo dużo się zmieniło i powiedział mi, że oczywiście była strefa zero, żeby tam nie wchodził i się trzymał tego miejsca, żeby to było dla mnie jakby takie wygodne, komfortowe, ale to było takie niesamowite, że powiedział, że każdej minuty on się zakochiwał we mnie jeszcze raz.
Wiem. Komfortowe.
To jak ja go słuchałam, jak on opisywał ten nasz poród, bo w domu narodzin też właśnie naturalnie staraliśmy się urodzić, a skończyło się cesarskim cięciem, ale i on mi powiedział, że ten trud, który widział i tą niesamowitą całą naszą podróż, on by nie jakby nie umie tego, jakby coś się zmieniło, że coś się zmieniło między jego relacją nawet do mnie, że jeszcze bardziej mnie kocha, docenia i w ogóle, więc miałam takie okej, wow, cieszę się, że to tak w tę stronę poszło.
Ewidentnie scala.
Tak, tak.
Marcelina, ty jako modelka na pewno borykałaś się też z tymi dylematami, co z twoją sylwetką. Ja widzę, że ty już wróciłaś do formy. Jak ty to zrobiłaś?
Wyprostuję się, karmię piersią. No jak się zważyłam, ostatnio to się zdziwiłam, bo tak z 64 chyba ważę, a wychodząca moja waga była z 61, więc nie jest źle, chociaż może powinnam się na innej wadze jeszcze zważyć.
Okej. No to, no właśnie.
Ale no dużo przytyłam w ciąży, bo wiesz co, mały w ogóle ważył 4600 i jeszcze dużo.
Też dużo. No.
I jeszcze ja byłam 10 dni po terminie, więc jadłam daktyle z masłem orzechowym, chodziłam, myślałam, że urodzę szybciej i nie urodziłam. Więc no, ale wiesz co, ja już też wiedziałam, że jakby to nie jest najważniejsze, ale tak, rzeczywiście byłam modelką. Ja w ogóle, jak pierwszą sesję naszą mieliśmy, jak miałam brzuszek i miałam takie, ja już teraz w końcu mogę mieć brzuch, ja mam brzuch, jestem modelką, która może być z brzuchem, więc były takie momenty, okej, inne, bo zawsze wiesz, każda z nas gdzieś tam na wciągniętym brzuchu do modelowych. Straciłam głos chyba. Justyna za mnie zaśpiewa, opowie.
Tak, ale to nie miało takiego znaczenia. A teraz karmię piersią, więc słuchajcie dziewczyny, na pewno dużo piję wody, bo muszę i cały czas jesteśmy tylko na piersi, więc chyba to.
Myślę, że w takich chwilach to totalnie nie ma znaczenia, nie? Wiem, że Tak, tak.
Ale to jest takie pytanie, które trzeba zadać, bo nam się dobrze kliknie, wiem.
I kobietki inne będą, jak ona to zrobiła, że ona tak wygląda?
No, powiem wam, postaram się wam coś jeszcze, jak mi przyjdzie na myśl.
<laughs> Marcelina, ja bym miała do ciebie jako kobieta mnóstwo pytań, ale wiem, że czas nas goni, więc na koniec powiedz mi, co z farmą, czy my ciebie zobaczymy?
Czy mnie zobaczycie? Tak, mnie zobaczycie.
No?
Nie mogę nic zdradzać, ale będzie jeszcze coś nowego, będzie coś jeszcze bardziej ekscytującego. Wiem, że trudno sobie to wyobrazić, ale szykujemy dla was coś jeszcze specjalnego i będziemy we trzy.
Super, na to czekaliśmy. Marcelina, bardzo ci dziękuję i oczywiście życzę powodzenia z nową twoją rolą.
Dziękuję ci pięknie.
Dzięki.